W tej lekcji zobaczysz, w jaki sposób budować wykresy, a w szczególności wykres słupkowy, który będziemy tworzyć, wykorzystując funkcję barplot. Dane, które będziemy prezentować, zostały pobrane ze strony StatCounter, która zbiera i prezentuje informacje na temat wykorzystania urządzeń mobilnych i mobilnych systemów operacyjnych. Moim zdaniem jednym z większych problemów podczas wykorzystania standardowych funkcji R służących do rysowania wykresów jest nie tyle narysowanie samego wykresu, co przygotowanie danych tak, żeby na ich podstawie było można utworzyć ten wykres. Popatrz, jak to będzie wyglądało w tym przypadku. Po pierwsze, dane trzeba pobrać do pamięci. Wykorzystałem do tego funkcję readCSV. Plik, który tutaj widzisz, został pobrany właśnie ze strony StatCounter. Oczywiście możemy zobaczyć, jakiego rodzaju informacje znajdują się w tym zbiorze. Jak widać, mamy tutaj w każdym wierszu dane dla innego miesiąca, a w kolumnach znajduje się procentowy udział określonego systemu operacyjnego na urządzeniach mobilnych. Widzimy więc, że Android klasuje się gdzieś tak w okolicach 75%, z kolei iOS to w okolicach 20%, no i kolejne systemy operacyjne zdecydowanie mniej popularne, w sumie powinny jednak dać 100%. Ponieważ my w tej chwili będziemy chcieli zaprezentować coś na wykresie słupkowym stosunkowo prostym, to pobiorę do zmiennej mlast tylko i wyłącznie ostatni wiersz z tego dużego zbioru. Wiersz ten prezentuje dane za sierpień 2019 roku. Jednak nie chcemy pokazywać na ekranie aż tylu informacji. Chciałbym zobaczyć porównanie Androida, iOS-a i ogólnie rzecz biorąc wszystkich innych pozostałych. W tym celu do zmiennej mlast zapiszę wszystkie dane, które mieliśmy tam w tej chwili, ale z pominięciem kolumny pierwszej i od czwartej do 14, czyli generalnie rzecz biorąc wyciąłem bardzo dużo, bo w tej chwili zostały tutaj tylko informacje o systemie operacyjnym Android i iOS. Żeby uzyskać wartość dla pozostałych, dodam nową kolumnę, kolumnę other, której wartość ustalę jako 100 minus to, co do tej pory zostało już umieszczone w tym obiekcie DataFrame, czyli minus Android i iOS. W efekcie więc mam teraz nowy DataFrame, który składa się tylko z jednego wiersza, w którym znalazły się informacje o podziale rynku między Android, iOS i wszystkie inne pozostałe systemy operacyjne. Funkcja barplot, której za chwilę użyjemy do rysowania wykresów, wymaga, aby dane zostały przesłane w postaci wektora. Stąd też przekonwertuję dane znajdujące się w zmiennej mlast do wektora właśnie i zapiszę w zmiennej mlast ten wektor.
Właściwie jestem gotowy do tego, żeby zobaczyć pierwszy wykres. W tym celu wywołam po prostu funkcję barplot i jako argument przekażę mlast. Wynik, no jakby trochę szary, nieładny, ale coś już się narysowało. Każda z funkcji rysujących wykresy przyjmuje cały szereg różnego rodzaju parametrów, które kształtują ten wykres. W takim razie nasza kolejna próba wyświetlenia tego wykresu mogłaby wyglądać tak. Chcemy nadal zaprezentować na wykresie zbiór danych mlast, ale tym razem chcemy, żeby słupki miały kontur w określonym kolorze. Stąd też pojawił się parametr border równa się tan2. Pod każdym z słupków chcielibyśmy, żeby pojawił się podpis. Podpis wskazujący na nazwę systemu operacyjnego. Te nazwy mógłbym oczywiście pobierać bezpośrednio z danych. Na przykład mógłbym mieć nazwany wektor albo też obiekt dataframe, w którym określone kolumny posiadają określone nazwy i wziąć je stamtąd. Tu jednak zdecydowałem się na podanie wartości jawnie. Names.arg równa się i tu został skonstruowany wektor składający się z napisów Android, Apple, Other. Osi mogą mieć swoje podpisy. Żeby podpisać oś x-ów, używam parametru xlab, xlabel. Z kolei, żeby podpisać oś y-ów, używam parametru ylab, ylabel. Zauważ, że każdy z tych słupków jest w tej chwili zakreskowany. O gęstości kresek decyduje parametr density. Ponieważ prezentujemy tutaj trzy słupki, to należało w parametrze density przekazać trzy wartości. W takim razie konstruujemy wektor, którego elementami będą 5, czyli stosunkowo rzadkie kreski, 35, czyli już gęstsze kreski i wreszcie 80, czyli naprawdę gęste kreseczki. No dobrze, tak wygląda ten wykres, kiedy umieściliśmy na nim tylko jedną serię danych. Jednak takich serii moglibyśmy mieć więcej. Oto propozycja. Gdyby na wykresie chcieć pokazać, w jaki sposób zmieniał się procentowy rozkład podziału rynku pomiędzy poszczególne systemy operacyjne w okresach trzymiesięcznych, to mógłbym z naszego zbioru danych wybrać wiersz pierwszy, czwarty, siódmy i dziesiąty. Odpowiadałoby to za sierpień, listopad 2018 roku oraz luty i maj 2019 roku. No, może nie są to rzeczywiście wartości kwartalne, bo kwartały liczymy od stycznia, kwietnia, lipca i października. Ale jak powiedziałem, wartości w okresach trzymiesięcznych już jak najbardziej tak. Ponieważ będziemy chcieli w jakiś sposób nazwać tę serię danych, to deklaruję wektor o nazwie names, mnames, gdzie będę przechowywał wartości określające poszczególne nazwy tych miesięcy. Tak jak poprzednio muszę w odpowiedni sposób przygotować te dane, jednak tym razem dane mają się znaleźć w postaci macierzy. Zaczynam więc od wybrania właściwych wierszy i kolumn z oryginalnego dataframe mobile.
W tej chwili mlast pokazuje już rzeczywiście wartości dla pierwszego, czwartego, siódmego i dziesiątego pomiaru z podziałem na Android i iOS, ale ciągle jeszcze jest to data frame. Teraz wyliczyłem wartość dla pozostałych systemów operacyjnych. Other. Zrobiłem to dokładnie tak samo jak wcześniej, to znaczy od liczby 100 odjąłem wartość znajdującą się w pierwszej kolumnie i wartość znajdującą się w drugiej kolumnie. To, co pozostało, to skonwertować teraz te dane do postaci macierzy i to jeszcze tą macierz odwrócić, czyli użyłem tutaj również funkcji transpose, literka T. Mamy teraz wartości z podziałem na poszczególne systemy operacyjne i z podziałem na poszczególne miesiące, kiedy były wykonywane operacje pomiaru. No to chyba jesteśmy gotowi do tego, żeby zacząć wstawiać wykres. Pierwsza propozycja mogłaby być taka. Korzystając z danych znajdujących się w macierzy mlast, chcę wygenerować wykres, który będzie teraz opisany tytułem Mobile OS. Służy do tego parametr main. Pod poszczególnymi słupkami chciałem umieścić nazwy pomiarów. W naszym przypadku będzie to w takim razie wektor mnames. August, November, February, May. Domyślnie słupki byłyby bardzo szerokie, zajmując dużo miejsca na tym wykresie. Jeżeli chcemy je trochę rozstrzelić, spowodować, żeby prześwity pomiędzy słupkami były większe, to należy skorzystać z parametru space. Tutaj space równa się 2. Przy pomocy parametrów xlab i ylab określiłem nazwy poszczególnych osi. Tym razem zdecydowałem się także na pokolorowanie poszczególnych słupków, a właściwie poszczególnych kategorii wartości. Zrobiłem to, tworząc wektor, który zawiera w sobie nazwy poszczególnych kolorów, które w tym miejscu powinny być użyte. Jak widzisz, nazwy kolorów mogą być trochę mylące. Wystarczy jednak w Google wyszukać Colors R, czyli kolory dla języka R, a odnajdziesz stronę prezentującą listę dostępnych nazw kolorów. Naprawdę jest z czego wybierać. Poczuj się jak w sklepie z farbami. Jak więc widać, sztuczka w pracy z wykresami polega na tym, że jeżeli wiesz, ile wartości zostanie na wykresie zaprezentowanych, to wiele wartości należy podsyłać do funkcji rysującej ten wykres właśnie w postaci wektorów. Tutaj takim wektorem jest namesArc, który określa, jak należy podpisać poszczególne słupki, ale takim wektorem jest również col, kolor, który określa, w jaki sposób należy pokolorować poszczególne wartości. Naturalnie problem, który w tej chwili się pojawił, jest taki, że w gruncie rzeczy to nie wiadomo, który kolor odpowiada za jaki system operacyjny. Stąd też należy dorysować legendę.
Jeżeli masz już istniejący wykres i na tym wykresie chcesz dodatkowo umieścić następne elementy, to możesz korzystać z funkcji wyspecjalizowanych właśnie w dodawaniu tych konkretnych elementów. Mamy oddzielną funkcję do rysowania punktów, oddzielną funkcję do rysowania linii i również oddzielną funkcję do rysowania legendy. W tym przypadku legenda miała się pojawić w określonym miejscu, stąd też mam parametr x i parametr y. Jeżeli chodzi o nazwy, które zostaną wyświetlone w legendzie, to zostały one pobrane z nazw wierszy stowarzyszonych z macierzą mlast. Wielkość czcionki została określona poprzez parametr cex. Kolory, które mają być prezentowane na legendzie, zostały wzięte z tego samego wektora, co kolory, których użyliśmy w czasie rysowania słupków. No i wreszcie kolory zostały zaprezentowane w postaci jakiegoś kształtu, tutaj małego kolorowego kwadracika. Dlatego też użyłem parametru PCH, który wskazuje na rodzaje kształtów 15. Są to właśnie małe kolorowe kwadraciki. Listę dostępnych wartości, które możesz podstawiać do parametru PCH, odnajdziesz oczywiście wpisując w Google hasło RPCH. No ale my wróćmy do wykresu, który udało nam się wygenerować. Teraz troszeczkę go zmienimy. Będę chciał, żeby poszczególne systemy operacyjne były prezentowane przy użyciu słupków stojących obok siebie. I w tym celu wykorzystam następny parametr, parametr beside. Beside równa się true. Pozostałe parametry właściwie pozostały bez zmian. Oczywiście do tak stworzonego wykresu również przyda się legenda. W tej lekcji zobaczyłeś, jak można wygenerować wykres słupkowy. Chyba musisz przyznać, że tworzenie tego wykresu nie jest skomplikowane. Wystarczy wywoływać funkcję barplot, przekazywać do niej dane, które mają zostać zilustrowane, a następnie pobawić się nieco z parametrami. Część z tych parametrów można przekazywać w postaci wektorów. Wektor powinien mieć tyle elementów, ile jest danych do pokazania. W naszym przypadku były to na przykład nazwy miesięcy, a niekiedy kolory bądź też kształty, które mają zostać następnie pokazane na legendzie. Pamiętaj jednak o tym, że dane, nim zostaną zaprezentowane na wykresie, należy w odpowiedni sposób przerobić, przygotować do prezentowania.